Cześć, jestem Kapral i witam każdego w kolejnym filmie na moim kanale i tak jest, moi drodzy, nadeszła pora na podsumowanie roku 2023. Także jeżeli taki film wam się spodoba, to strzelcie koniecznie lajka pod tym filmem. No i generalnie wam powiem, że zanim tutaj wszedłem na stronę YouTube Studio, no to spodziewałem się, że to będzie ewidentnie najlepszy rok w historii mojego kanału. Natomiast jak się okazuje, wcale tak nie jest. No i później, kiedy to sobie tak bardziej przeanalizowałem, no to faktycznie było naprawdę wiele takich miesięcy, w których to no mocno ogólnie zaniedbałem ten kanał, no ale tak jak już wam nieraz mówiłem ogólnie na moich live'ach, kiedy po prostu nie mam właśnie tej weny, kiedy nie mam tych pomysłów na filmy i w ogóle mnie do tego nie ciągnie, no to tego po prostu nie robię, no bo po co coś robić na siłę, nie? Bez sensu. Także ja po prostu tutaj no nie robię czegoś, czego mi tak nie sprawia w pewnym momencie przyjemności. Dobra, więc przejdźmy może do naszych tutaj głównych statystyk właśnie w tym roku, czyli mamy dokładnie napisane, że w 2023 roku twoje filmy uzyskały, i tutaj uwaga, 402 tysiące wyświetleń, tak oczywiście zaokrąglając. No i mamy dokładnie tutaj napisane, że jest to o 21% mniej niż w poprzednim roku. Natomiast jeżeli chodzi o czas oglądania, no to tutaj akurat byłem w 100% pewny, że będzie wyższy, ponieważ mamy dokładnie o 27% więcej niż właśnie w poprzednim roku. Mamy tutaj dokładnie 8,2 tysiąca. Naprawdę jest to mega dobry wynik. No i to też się ogólnie przyczyniło dzięki dokładnie nowej serii na kanale z historii właśnie postaci, która jest zrobiona w takiej naprawdę fajnej formie, bo jest to coś, czego jeszcze po prostu na polskim YouTube z BS-a nie było. No i też naprawdę te filmy się mega dobrze przyjmowały, ale też do nich zaraz przejdziemy. No ale tak czy siak robiły one naprawdę bardzo dużą tutaj, bardzo duży ten czas oglądania tutaj podbijały i na pewno też do tej serii powrócę w nowym roku 2024, a teraz przejdźmy do naszej liczby subskrypcji i tu mamy dokładnie, jak sami widzicie, dokładnie o 6% mniej, ale tak dosyć stabilnie, nie? No w sumie tutaj mamy 2,8, wcześniej mieliśmy 2,7 w poprzednim roku, więc tak właśnie po prawie 3K na rok obecnie wbijam te suby, ale wam powiem szczerze, że dla mnie już one nie są aż tak ważne i po prostu jakoś tutaj już tak bardzo na nie nie patrzę. Lecąc dalej, mamy tutaj twoje najlepsze treści w tym okresie i mamy tutaj dokładnie 10 takich filmów. Widzę, że to są dokładnie takie filmy zmieszane z shortsami, okej, no bo tak, no słuchajcie, nie jest to chyba nic dziwnego, że shortsy tutaj dominują. Zobaczmy, film ze tutaj Akinatora ma prawie 100 tysięcy wyświetleń, także to jest naprawdę potężna liczba. No i tutaj no głównie ten Akinator, moi drodzy, nie, no nie wiem w sumie, no tak sobie pomyślałem, że nagram sobie takiego Akinatora o nowej postaci i tak wybiło nagle. I tak, moi drodzy, te filmy się tutaj zaczęły wybijać. Natomiast jeżeli chodzi o zwykłe filmy, no to i tak się one tutaj mieszczą dokładnie w tym top 10, ale teraz może właśnie przejdźmy sobie do takiej zwykłej, osobnej zakładki z filmami. Dokładnie, moi drodzy, mamy tutaj dokładnie treść i tu mamy dokładnie filmy, później będziemy omawiali shortsy, zakładkę znaczy live'y nasze, posty i tak dalej. No ale właśnie zacznijmy od naszych filmów, bo jeżeli chodzi o filmy, no to tutaj, moi drodzy, o 110% więcej niż w poprzednim roku, także tutaj akurat totalna dominacja nad właśnie poprzednim rokiem. I co ja tutaj wam mogę powiedzieć? No tutaj zresztą sobie zobaczcie na ten wykres, naprawdę świetnie to wygląda. I dobrze, co my tutaj mamy? Ok, mamy tutaj takie coś jak kluczowe momenty utrzymania uwagi odbiorców. I tutaj mamy dokładnie pokazany taki przykładowy film. Możemy sobie zobaczyć na tej historii Mortisa, dokładnie w jaki sposób to się tutaj wszystko zmniejszało od samego początku. No naprawdę te filmy z historii robiły naprawdę spoko ten czas oglądania, dosyć właśnie wysoki. Aha, tutaj w ogóle też mamy najlepsze momenty. Ty, okej, nagłe wzrosty, nagłe spadki. Okej, dobra, ale wiecie co, może to na razie sobie zostawmy, ponieważ tutaj mamy najpopularniejsze filmy, no właśnie. Mamy dokładnie takie top 5 najpopularniejszych filmów. No i dokładnie jak zdobyć darmowe gemy, tutaj zrobiło najwięcej, bo ponad 11k. Pokazuję moją całą szafkę, zrobiło 10k. No i później mamy tutaj, że błyskotki, 3k. No tu akurat już mamy taką dosyć dużą różnicę pomiędzy tym drugim a trzecim miejscem. No i później mamy dokładnie historię Leona i Kruka, czyli właśnie filmy z tej tutaj nowej serii na kanale, którą właśnie będę się starał kontynuować w kolejnym roku. No i jeszcze mamy tutaj zakładkę, jak widzowie znajdują twoje filmy i możemy sobie właśnie zauważyć, że funkcję przeglądania to mamy właśnie prawie 34%, później mamy proponowane filmy, wyszukiwarka YouTube jest tutaj na trzecim miejscu, więc no tak to wygląda, tak moi drodzy właśnie, no w taki sposób wbijacie na moje filmy. Dobra, lecimy sobie dalej ze shortsami. No tutaj wiadomo mamy totalny spadek, ponieważ ja po prostu z tych shortsów już w tym roku zrezygnowałem, bo też jakby musicie to sobie wyobrazić, że widzowie, którzy oglądają shortsy, a zwykłe filmy, to są tak jakby zupełnie dwie inne społeczności, nie? Że tak jakby ci, co oglądają shortsy, to no może się zdarzają przypadki, że ktoś tam wbije też na film i będzie ogólnie oglądał też jakieś filmy, no ale generalnie większość osób, jak jest od shortsów, no to to są tylko shortsy, nie? To tak jakby to były w ogóle dwa zupełnie inne kanały, dwa zupełnie inne światy to są, moi drodzy, dlatego zrezygnowałem z tego, bo nie lubię, jak ktoś mi właśnie daje suba, właśnie no taki typowy widz, który właśnie ogląda takie shortsy tylko, no to jest tak jakby po prostu to był taki TikTok, nie? To tak jakby taka osobna zakładka TikTok była. Przejdźmy sobie do zakładki na żywo i tutaj, moi drodzy, mamy 23,1 tutaj tysiące, zobaczcie, 31% więcej niż właśnie w poprzednim roku, także tutaj również streamy na plus. Tak to tutaj wygląda, tutaj mamy wszystko stabilnie. O, proszę bardzo, taki tutaj piękny wykresik.
Dobrze, co my tutaj dalej mamy? Najlepsze transmisje na żywo, no też właśnie niektóre są dostępne na moim kanale, a niektóre dałem na niepubliczne, no bo stwierdziłem, że nie ma sensu jakby mieć ogólnie dostępnych tak wszystkich live'ów, tylko właśnie zatrzymałem na publiczne tylko te najpopularniejsze. I tu mamy dokładnie właśnie największa liczba widzów, dokładnie, moi drodzy, w tym roku wpadł rekord, czyli dokładnie 83 widzów właśnie w pewnym momencie było na live'ie. To było dokładnie właśnie podczas losowania skina Rodeo Hanka. Wtedy właśnie, kiedy był ten mega duży giveaway na moim kanale, no to właśnie mieliśmy ten rekord. No i co? No i tutaj mamy w sumie to samo jak w przypadku dokładnie filmów, tylko tutaj mamy tak samo z live'ami, jak widzowie znajdują twoje transmisje na żywo. No tutaj się praktycznie nic nie zmienia. No i przejdźmy jeszcze na posty. Jeżeli chodzi o posty, to wam powiem, że naprawdę jestem mega zadowolony, bo naprawdę to jest mega dobry wynik. Zobaczcie, tego też się spodziewałem, dlatego że w tym roku myślę, że zrobiłem też ogólnie o wiele więcej postów niż w poprzednim. Mam takie wrażenie, że jakoś naprawdę dużo dawałem tych postów i one też naprawdę miały tam dużo łapek, co oznacza, że też no wyświetlenia, jak sami widzimy, były mega dobre, bo aż o 71% więcej. Dlatego naprawdę dobrze to wyglądało. No tutaj jeszcze tylko dwa lajki. Ej, dobijcie, widzowie, tak jeszcze te dwa lajki i będzie 1K równo. I tak pięknie zakończymy ten rok. No i tu jeszcze, o zobaczcie, nawet mamy 6 subów ze samej karty społeczności, nie? Zobaczcie, że tutaj nawet zyskałem takie suby właśnie, robiąc posta. To jest naprawdę mega ciekawe. No i tu mamy dokładnie również najpopularniejsze posty. No to tutaj widzimy, że właśnie ten giveaway Hanka tutaj właśnie najwięcej robił ogólnie. Giveaway na Hanka, no dokładnie. 60 polubień. Później mamy tutaj, że Polacy mistrzami świata, kiedy właśnie Zeta wygrała Worldsy, no to tutaj też mamy bardzo dużo tych łapek. I co, moi drodzy, no i w sumie jeszcze, aha dobra, jeszcze mamy zakładkę odbiorcy. Jeżeli chodzi o zakładkę odbiorcy, mamy tutaj właśnie dokładnie takie porównania, no i widzimy, że dokładnie 30 czerwca, no to się praktycznie tutaj wyrównało, bo zobaczmy, powracający widzowie 7952, a nowi widzowie 7466, także naprawdę tutaj to się akurat mega zrównywało, jak sami widzimy. No i dobra, pięknie, pięknie, lecimy sobie dalej. Filmy, dzięki którym rośnie liczba twoich widzów, okej, dobra, <laughs> to może pomińmy. Kanały oglądane przez twoich widzów. Dobra, widzę, że tutaj mamy Damiana, mamy VCR-a, Toriego, Pandę, no czyli tacy sami wiadomo youtuberzy z BS-a, nie? Później mamy, kiedy twoi widzowie oglądają. Aha, dobra, ej, to w sumie jest ciekawe. Tutaj mam pokazane, o jakiej godzinie dokładnie oglądacie moje filmy. Ej, ty, zapomniałem o tym, a to w sumie jest taka dla mnie duża podpowiedź też, o której godzinie wrzucać dla was filmy. Widzę, że tak najwięcej chyba tak o 18 jakoś mi się wydaje, że wtedy jest właśnie taki najlepszy czas właśnie na oglądanie tych filmów. Tutaj mamy też w ogóle po prawej stronie, że co oglądają twoi widzowie. O, proszę bardzo, mogę nawet tutaj zobaczyć, jakie filmy oglądaliście. No mamy tutaj same Damiany, jak sami widzimy.
Dobra, później mamy dokładnie powiadomienia tutaj włączane z dzwonkiem. No szczerze, tak jak wam już też mówiłem wcześniej, już no ogólnie nie zależy mi na subach, nawet o nich nie mówię na filmach, co dopiero o dzwonkach. Choć nawet jak mówiłem już o subach, to nie gadałem w ogóle o tych dzwonkach. Wydaje mi się, że już w ogóle nikt na to nie zwraca uwagi, na te dzwonki powiadomień i że każdy też ma w to po prostu wywalone. No zobaczcie, że i tak no mało kto ma ten dzwonek, znaczy no niby on się przydaje, wiadomo, ale i tak no kto ma obejrzeć film, to obejrzy, nie? No wiecie, o co mi chodzi. Także jakoś się tym też tak nie przejmuję. Dobra, czas oglądania przez subskrybentów, no tutaj niestety, no to mnie tak trochę smuci, nie? Że jednak widzowie bez subskrypcji, to tutaj mamy aż 72%. No trochę słabo to wygląda, ale mam nadzieję, że to się zmieni. W następnym roku zobaczymy, no ale tak ogólnie też jest u innych youtuberów, więc to jest właśnie taki typowy właśnie obraz tego. No ale dobra, lecimy sobie w takim razie dalej, mamy tutaj wiek i płeć. Kobiety 27%, no wcale mnie to nie dziwi, mężczyźni 72,3%. Jeszcze mamy tutaj podane kategorie wiekowe, no ale wiadomo, że właśnie tak naprawdę najwięcej mamy na pomiędzy tutaj 13 a 17 lat. To jest wiadomo pewne, no bo większość osób po prostu jak tworzy konto, no to nie podaje wiadomo swojej prawdziwej daty urodzenia, tylko właśnie, no tak jak tutaj widzimy, na pomiędzy 18 a 24 lata, więc tak to wygląda. I tu jeszcze mamy na przykład też widzów z zagranicy, których też serdecznie pozdrawiam. Zobaczmy, mamy tutaj na przykład z Niemiec, mamy z Chorwacji nawet, okej, i z Holandii, o kurde, dobra. No naprawdę nie spodziewałem się, że też będę miał z Chorwacji i z Holandii, bo w tamtym roku pamiętam, że miałem tylko z Niemczech, a teraz właśnie mi tutaj doszły kolejne kraje. No co z tego, że 0,1% zawsze coś, moi drodzy. Także tutaj pozdrawiam każdego za granicą, kto ogląda. I moi drodzy, to by już było w sumie na tyle w tym filmie, także dziękuję wam za ten rok. Życzę wam szczęśliwego nowego roku. No i co, to by już było na tyle w tym filmie. Dzięki, do zobaczenia, no i cześć.